Ze stanowiska komentatorskiego witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Witam Państwa, witam Cię, Darku, i zapraszam na kapitalny mecz.
Neymar. Atak Barsy, zobaczmy, co z tego wyniknie. Piłka minęła linię boczną tuż przy linii końcowej boiska. Stracili, ale odzyskali piłkę. Pedro. Ależ akcja! Szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Pedro. Dobra gra w obronie. Odebrali piłkę rywalom. Gwizdek sędziego po faulu przy tym ślizgu. Ach, ładnie przejął tutaj na skrzydle. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Sergio Busquets. Atletico Madryt to klub, który zawsze porównywany jest z Realem i nie jest łatwo wyjść z cienia Realu.
Tak, tak wielkiego zespołu, chociaż popatrzmy na dorobek Atletico. Zdobywali Puchar Zdobywców Pucharów. Ostatnio dwukrotnie wygrali Puchar Ligi Europy UEFA. Dwa razy Superpuchar. Atletico grało także w finale Pucharu Mistrzów.
Strzał głową. O la la, jaka bramka! Atletico Madryt udowadnia, że potrafi grać w piłkę. Ładna bramka.
Perfekcyjna akcja. Dośrodkowanie z lewej strony, z narożnika i piękny gol.
Piłka w bramce po raz pierwszy dopiero w 13. minucie spotkania. Atletico Madryt swego czasu miało barwnego prezesa, który zmieniał trenerów jak rękawice. Czy to wykorzysta? Uderzenie w stronę bramki. No i mamy bramkę wyrównującą.
Widać wyraźnie w powtórce, że nie miał problemów z zakończeniem tej akcji.
Bramkarz był źle ustawiony, no i skrzętnie to wykorzystali. David Villa. Turan. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Chyba powinien przerzucić na lewą stronę.
On nie przepuszcza żadnej okazji do strzelenia bramki. Turan! Broni! Piłka wychodzi w pole. Fantastyczna interwencja, stanął na wysokości zadania, zażegnał niebezpieczeństwo. Gabi. Czy to wykorzysta? Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać. Messi.
Messi będzie z pewnością próbował pokazać się z jak najlepszej strony, przede wszystkim misternymi dryblingami i kapitalnymi zagraniami do kolegów.
Brawo, świetnie teraz uniknął tego wejścia. Sergio Busquets. Ma miejsce, by dośrodkować. Xavi. Ach, doskonale to przeczytał. Piłka zmienia właściciela. Barcelona teraz przed szansą, popatrzmy. Jest gwizdek sędziego i zobaczymy. Dobrze uderzona z wolnego, ale też dobrze interweniuje bramkarz. Jago. Strzela! Próbował nawet. Nie ma innej możliwości, będzie gol! Szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Brawo dla arbitra, wychwycił tego spalonego. Tracą piłkę. Sergio Busquets. Jordi Alba. Mascherano. Sędzia nie przerywa gry, stosując przywilej korzyści. Barcelona przy piłce.
Przejmuje. Świetnie wychwycił sędzia teraz faul piłkarza Barcy. Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o faulu.
Tak, i ta kartka żółta jest zasłużona.
A, poprzeczka! Piłka nadal w grze. Coś niesamowitego, piłka odbita od bramkarza wpada do siatki. Ależ przymierzył spoza pola karnego, popatrzmy jeszcze raz. Piękny gol.
Niesamowita bramka. Zostawili mu nieco za wiele miejsca przed polem karnym, a takiemu zawodnikowi to wystarczy. Piękny strzał.
No tak, tym się można delektować. Wspaniały strzał z dystansu. Mascherano. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Xavi. Dobrze przejął piłkę przy bocznej linii boiska. Iago. David Villa. Czy to wykorzysta? Strzela! No troszkę zabrakło. Xavi. Andres Iniesta. Blisko już do bramki. Xavi. Zatrzymany atak. Jest 2-1 po pierwszej połowie. Rozpoczynamy drugą połowę. Przypomnę może tym, którzy dopiero teraz zaczęli oglądać to spotkanie, że prowadzi Atletico Madryt. Neymar. Xavi. Udane wejście na własnej połowie, przejęcie piłki. Mocno i daleko od bramki. Turan! Ależ pięknie!
Mamy powtórkę. Kto jak kto, on naprawdę potrafi fenomenalnie główkować.
To prawda i pokazuje to zresztą nie po raz pierwszy. Takie wykończenie jest domeną najlepszych zawodników na świecie. Chyba każdy by się cieszył z takiego gola.
No, dobra okazja będzie. Sędzia Dobrze, sędzia cofa grę. Rozpoczną od rzutu wolnego. Thiago. Turan. Dograł w pole karne. Aj, teraz strata. Skuteczna interwencja, ale na pewno nerwowa. Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele. Dobre przejęcie, brawo. Xavi. Dobra, czy to wykorzysta? A teraz piłka odegrana ponownie do Fabregasa. Mascherano. Jordi Alba. Czy utrzyma się przy piłce? Są partnerzy obok niego. Przyjął i odgrywa z powrotem. Lionel Messi. Andres Iniesta. Jordi Alba. Mascherano. A szkoda, nie udało się opanować piłki. Neymar. Jordi Alba. Andres Iniesta. Mają liczebną przewagę. Jordi Alba. Czy to wykorzysta? Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Za chwilę na boisku pojawią się aż trzej nowi gracze.
Andres Iniesta i Villa. I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego. Słuszna decyzja trenera. Jego zespół przegrywa, zdecydował się na zmianę. Miejmy nadzieję, że będzie z niej pożytek. No tak, strzał mocny i tyle można o nim powiedzieć.
Wyraźnie nieprzygotowany.
Gabi. No takie zagrania często kończą się utratą piłki. Xavi. David Villa. Niecelne podanie i będzie out. Słuszna decyzja trenera. Jego zespół przegrywa, zdecydował się na zmianę. Miejmy nadzieję, że będzie z niej pożytek. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Nie ma co się dziwić, że przegrywają i to wysoko, jak nie wykorzystują takich sytuacji. Strzela! Jest gol! Bramka, którą właśnie oglądamy, zmniejsza przewagę rywali.
Zapowiadają się wielkie emocje. Czy starczy im czasu, aby wyrównać? Wydaje mi się, że tam się piłka otarła jeszcze o poprzeczkę.
Rodriguez. David Villa. Czy to wykorzysta? Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym. Ależ świetnie odebrał piłkę. Naprawdę zasługuje dzisiaj na pochwały. Song. Gabi. Rodriguez. Mario Suarez. Gabi. 5 minut to naprawdę niewiele czasu. Wciąż 1-0. Ta drużyna świetnie się rozumie. Wspaniała seria podań.
Czeka teraz na partnerów. I Villa. Czy to wykorzysta? O to chodziło! I obrońcy wyjaśnili sytuację. Niewiele już do końca, ale wszystko się jeszcze może zdarzyć. Xavi. Xavi. I znowu piłka do Xaviego. Lionel Messi. Alexis Sanchez. Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku. Czy to wykorzysta? Lionel Messi! Wyrównują w samej końcówce. No radość niesłychana, a do końca niewiele. Mamy powtórkę bramki, która daje remis w tym spotkaniu.
To niesamowite. Barça cieszy się z tego, że tylko remisuje, ale w tym spotkaniu rzeczywiście bieda zaglądała im w oczy. To był ostatni moment do tego, aby wyrównać w tym spotkaniu. Udało się im.
Żadna z drużyn nie przechyliła szali zwycięstwa na swoją stronę. Po 90 minutach mamy remis. Mamy początek dogrywki. Dobrze zablokował przy linii bocznej. Niestety za krótkie podanie. Alexis Sanchez. Mario Suarez. Czy to wykorzysta? Strzela! Broni i grają dalej. Ależ on ma refleks! Broni raz za razem.
Mamy remis, ale gdyby nie świetna postawa bramkarza, przegrywaliby to spotkanie.
Uderzenie głową. No znakomicie przeniósł nad poprzeczką.
Górą bramkarz znowu w tej sytuacji i
No, wypiąstkował w pole. Czy to Rodriguez? Trafił w słupek. Aj, szkoda.
to zupełnie amatorskie zagranie z jego strony.
Lionel Messi. Jordi Alba. Jordi Alba. Odegrał ponownie piłkę. Czy to wykorzysta? No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem. Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz.
Pedro. Mario Suarez. Dobra pozycja do oddania strzału. Dobre, brawo! Ten gol daje im prowadzenie. I mamy pierwszą bramkę w dogrywce.
To może być zwycięska bramka. Wszyscy są tak zmęczeni, że ciężko będzie odrabiać straty. Znakomita główka. Precyzyjnie trafił tam, gdzie chciał. Bramkarz był bez szans.
Ładne, czyste wejście i przejęcie na własnej połowie. Jak potoczą się losy w rozpoczętej właśnie drugiej połowie dogrywki. Mario Suarez. Czy oddaje strzał? A, słupek! Wygrywają jedną bramką, będą teraz mieli rzut rożny. No i jeśli wykorzystają stały fragment gry, to rozmiary zwycięstwa będą bardziej okazałe. Będzie strzelał? Dobrze powstrzymany strzał zawodnika z pola. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. Ciekawe, jak rozegra Atletico Madryt ten rzut rożny. Godin. Jest szansa! Uderzenie poza bramkę.
Źle uderzona piłka. Zbyt niecelnie uderzył przy tej próbie. Naprawdę powinien się bardziej postarać.
Świetnie przejął tę piłkę na skrzydle. Zawodnik był na spalonym.
5 minut do końca dogrywki. Nie ma co się dziwić, że nerwowo gra drużyna, która przegrywa różnicą jednej bramki. Piłkarz nadal leży na murawie. To mi wygląda na naciągnięty mięsień. Nerwowo, ale przynajmniej udało mu się wybić piłkę. Lionel Messi. No, dobry odbiór po stracie piłki. No, partner idzie mu w sukurs. Strzela! Niesłychanie zmęczeni są zawodnicy po tych 120 minutach gry. Koniec spotkania.